Hejka, hej, kolejne zmagania. I Keno z mnożnikiem, szóstka na pięć losowań. No, tak jak właśnie w tym tygodniu to bywało. Tutaj mamy nieco odmianę. Jeden zakład szybkiego i na pięć losowań. Więc mamy po pięć losowań. To oczywiście los i tutaj dodatek ten zadyszkę. No to zobaczymy, jak to pójdzie. Zaczniemy od Keno. I potrzebujemy co najmniej trzech liczb, żeby było minimum. Liczymy na więcej, a jak będzie, leci tabelka. No i tu właśnie wiemy, że mnożnik podstawowy to tak słabo, ale czy będzie tutaj lepiej? Siódemki nie mamy, dwudziestka nie pojawia się, dwadzieścia pięć no też nie mamy. To już zapowiada się słabo. Mhm. Nie mamy trzydzieści dwa, więc już nie mamy szans na nic. Nawet żadnej liczby tu nie było, a więc wiadomo, że koniec z tą tabelką. Zobaczymy następną, kolejne losowanie. I też mnożnik podstawowy. Siódemki nie mamy, dwadzieścia nie ma, dwadzieścia pięć nie mamy, trzydzieści dwa nie pojawia się, no to znowu to samo, tylko tyle, że tutaj jedna liczba nam wpadła i tej ostatniej nie było. No to i tak dalej daleko do tego, żeby tutaj coś się udało. Czas na kolejne losowanie. Leci kolejna tabelka i tu mamy mnożnik podwojony. Jeżeli się uda, to coś podwoimy. A czy się uda? No tak, siódemki niestety nie ma, dwudziestki też nie ma, dwadzieścia pięć nie pojawia się. I ostatnia szansa, trzydzieści dwa, nie mamy tej liczby, to już niestety koniec. I tak z ciekawości patrzę, że tutaj nie było żadnej liczby. No niestety, a tu już zbliżamy się do końca. Ostatnie dwie tabelki, leci właśnie ta następna i też mnożnik podwojony. No to uwaga, siódemki niestety nie widać w losowaniu, dwadzieścia nie ma, ale mamy dwadzieścia pięć. Niestety trzydzieści dwa już nie ma. I zobaczymy decydującą liczbę, ale nie pojawia się, no to koniec szans. Była tylko jedna liczba, ta dwadzieścia pięć i tyle. I już ostatnie losowanie, mnożnik podstawowy. Jeżeli coś będzie, nie pomnożymy. A czy będzie? Nie ma siódemki, choć była ósemka, dwudziestki nie mamy, dwadzieścia pięć mamy, mamy jedną. trzydzieści dwa niestety nie pojawia się i mamy trzydzieści siedem. Czy będzie to ostatnia liczba? No, było blisko, żeby, żeby była ta ostatnia. Byłoby chociaż minimum. A tak to kończymy na tym, że nie ma dosłownie tutaj nic. I to samo było wcześniej. Nic nie weszło. Na początku szóstki się nawet spisywały, chociaż też nie jakoś tam znakomicie.
No ale coś tam było. A tu pod koniec zbuntowały się. No nic, pomyślę, co tam po niedzieli będzie. Też Keno, ale zobaczymy na jakiej zasadzie. I tutaj mamy jeden zakład na chybił, stawka podstawowa. Potrzebujemy co najmniej dwóch liczb, żeby mieć chociaż minimum. Yy, możemy zaczynać. Wkład dziesięć złotych, jeżeli chodzi o szybkie. Yy, tabelka. Yy, I co my tutaj mamy albo nie mamy? No właśnie, nie mamy dwójki. Yy, tej kolejnej też nie ma, widać takie mocne oboki. Dziewiątki nie mamy, szesnaście też nie mamy, dwadzieścia i dwadzieścia dwa niestety nie było, więc nawet nie mamy tego minimum. Kolejna tabelka leci. Zobaczmy, dwójka nie pojawia się, czwórki też nie ma, dziewiątki nie mamy, szesnaście nie pojawia się, nie ma dwadzieścia, więc na pewno nie mamy szans. No i nawet to dwadzieścia dwa i tak nie wpadło. No to daleko, daleko. Kolejna tabelka, kolejne losowanie. Dwójki nie mamy, ale już jedna liczba jest. Dziewiątki niestety nie mamy, szesnaście też nie ma, dwadzieścia nie ma. O, ale mamy dwadzieścia dwa, więc mamy dwie. Później na spokojnie zobaczę, czy było losowanie stopnia jakiegoś tam premii tej naszej. Póki co mamy dwa złote, za dwie płacą dwa złote. No chyba że właśnie wylosują stopień ten nasz ostatni i będzie jakaś premia, ale to się tak rzadko zdarza, że nawet chyba nie ma o czym mówić. To kolejna tabelka, kolejne losowanie. Dwójki nie mamy, czwórki też nie, ale dziewiątka jest. szesnaście niestety nie mamy, było blisko, dwadzieścia nie ma, <laughs> też było blisko. I dwadzieścia dwa, no też było blisko, szkoda. No to tylko jedna. A my już mamy ostatnie losowanie. Leci tabelka. Dwójki nie mamy, czwórki też nie, dziewiątka nie pojawia się, szesnaście nie mamy i ostatnia szansa nie ma dwadzieścia, więc dwadzieścia dwa też nie ma, nawet gdyby było, no to jest niestety koniec. Już wiemy, jak poszło szybkie. No, ale powiem Wam, że chociaż <laughs> lepiej od Keno, ale też mm, połowa mniej wkładu niż w Keno, no to też nie możemy tak tego porównywać. Dwa złote w szybkim. Zobaczmy, co tam będzie w losie. I oby coś było, bo póki co mamy tylko dwa złote, niestety. A tutaj mamy też zadanie, żeby pisać fajne kwoty do zeszytu. No to patrzymy. Szukamy liczby czterdzieści trzy, już widać obok. Naszej nie było, no to idziemy od spodu. dwadzieścia cztery, no właśnie tu już widać obok, ale no niestety tej naszej nie było. dwudziestka szóstka szukamy. Niestety nie mamy. trzydzieści siedem, no nie.
czterdzieści pięć, no wszędzie blisko. Jedenastka. No tu chociaż nie było blisko, ale co nam z tego, jak nie było tej naszej. dwanaście, no też nie było, nie ma. I szesnaście nie mamy. Wielka szkoda, bo marzyłoby się tutaj coś zapisać fajnego. No chociaż pięć dyszek już byłoby coś. Ale niestety. Ostatnia nadzieja tutaj właśnie, żeby udało się odnaleźć te symbole. Dwudziesta. No to szukamy. Co ma być, to będzie. I tak już kupione, i tak. No tak, tutaj nie mamy. Tutaj też nie. Nie ma. No też nie mamy. Tu jakie auto. Takie sobie to auto. Podkowa. Niestety jej nie szukamy. Prezent mógłby jakiś być, ale chyba się nie zapowiada na to. A może będzie zaskoczenie takie na koniec, kto tam wie. Tutaj kwiat. No nie szukamy tutaj ananas. Ananas i tutaj nie mamy. Słońce, wiśnie, tulipan, muszka, no i ostatnia szansa, gwiazda, a więc niestety pusto. No to niech będzie podsumowanie. Powiem Wam, że nie opłaca się mieć tutaj jakieś podsumowanie, no bo wpadło tylko dwa złote na wydane pięć dyszek. Duży minus. Niestety i Keno zawiodło, i los, i nasz dodatek jedynie szybkie dwa złote. No ale co to dwa złote? Gdybym wydała dwa złote i bym miała dwa złote, no to okej. Gdybym wydała złotówkę, bym miała dwa złote, fajnie, ale kiedy wydaję pięć dyszek i mam dwa złote, no nie, nie fajnie. Niestety. Ale mam nadzieję, że podobało Wam się, <laughs> chociaż wynik jest jaki jest. No ale oczywiście liczymy na to, że kiedyś będzie lepiej. Może kiedyś się uda, no musi, kiedyś musi. I wtedy na pewno zapomnimy o tym, co było na przykład dzisiaj. I to tyle. Dzięki za oglądanie i pa!